Prosta reguła, która wywinduje Twoją sprzedaż na jeszcze wyższy poziom. Ja tę regułę zdefiniowałem w mojej książce Dobry dokument ofertowy. I to jest banalnie prosta reguła, która mówi o tym, że każdy komunikat, który od Ciebie wychodzi, powinien być do klienta, o kliencie i dla Twojego klienta. Problem większości handlowców polega na tym, że ich komunikaty zazwyczaj są do klienta, o sobie i dla siebie, czytaj o swojej firmie i dla swojej firmy. Pr- przykład? Proszę bardzo. Jesteśmy firmą taką i taką, zajmujemy się tym i tym, robimy to, to i to. Wiesz, jakie pytanie stawia sobie twój klient w momencie, gdy słyszy to wszystko? Takie jak moja była partnerka i z powodu tego pytania jest byłą. No i? Jeśli nie chcesz, żeby twój klient stawiał takie pytanie na zasadzie jesteśmy firmą taką i taką, no i zamień ten komunikat na komunikat zgodny z regułą D O D, do klienta, o kliencie i dla klienta. Jak to zrobić? Subskrybuj kanał i obserwuj kolejne shorty.